Teraz twoja kolej na rozpierdziel w Afryce.
Haha, nareszcie. I tu będzie idealne miejsce na tereny.
Nie rób tego.
Haha, zrobię.
Teraz trzeba pierdyknąć w Amerykę Południową.
Ty jaki ja głupi, nie zauważyłem tych wysepek, biorę to.
Madagaskar, chętnie bym się zaopiekował twoimi terenami, są dość spore, do tego ładne.
I no nie wiem.
Dobra, widzę ten smutek na twarzy, na pewno mi nie chcesz dać, więc sam sobie je wezmę, przynajmniej będę miał ładne lasy miasta oraz każdy będzie mnie chwalił, że mam ładne tereny. A ty na co się gapisz?
Uff, nie zauważył mnie, zemszczę się.
Ty jebany gnoju, jakim prawem zabiłeś mojego najlepszego przyjaciela? Australię, przywróć go albo wojna.
Słuchaj, jestem silniejszy i porobię cię jak robaka, czyli zdeptam chyba, nie wiem, nie było mnie 500 lat na tej ziemi.
Kim ty w ogóle jesteś, żeby być takim bachorem, zniszczyć komuś przyjaciela? Nie daruję łajdaku, zobaczysz, przegrasz to.
Kim ty jesteś? Z tego co wiem chyba należałeś do Wielkiej Brytanii. Boże, żeby takiego gnoja jak ty wypuścić, lepiej żebyś dalej do niego należałbyś. Cóż, teraz będziesz do mnie należał, haha.
Jesteś nienormalny.
O kurwa człowieku, ty jesteś normalny?
Tak, jestem normalny i zawsze byłem z tego co wiem. Po co mnie w ogóle atakujesz, taki wielki masz kraj, a chcesz go stracić? Okej, zrobię wszystko, żebyś stracił ten kraj, bo widocznie chcesz zginąć jak mucha.
A cóż za plamka tutaj?
Ej, ty się tutaj tak nie rozwijaj za dużo sobie pozwalasz w tej Afryce.
Ja też się przyłączę do tej wojny.
Trochę dużo was, ale niestety wasz rozum nie zmądrzeje nigdy. A teraz pozwólcie, ale idziecie ze mną, ja was będę woził na smyczy, a wy idziecie jak dobre pieski.
Haha, ale debil, on serio mnie nie widzi.
O dobrze, że mi przypomniałeś, pójdziesz ze mną. No już, już szybciej idźcie, nie mam czasu, a mam jeszcze dużo do przejęcia. Dobra, nie chce mi się tam iść, więc was rzucę.
Ała kurwa, to bolało, tak nas rzuciłeś jak plecak.
Cholera, kto dzwoni?
Halo, jesteś tam?
Tak, jestem, akurat walczę z Indonezją, co się dzieje? Poczekaj chwilę.
Cholera, głośno tam słychać, że walczysz, ale nieważne, zamknąłem ogólnie 3 murzynów z Afryki.
Haha, wiesz co, taki jeden pies się do mnie przybłąkał, to go rozwaliłem i kolejny chce wpierdol.
Haha, bardzo śmieszne, to pierw zniszcz tą zasraną Indonezję, to pogadamy wtedy.
Słyszałeś? Zaraz cię nie będzie. Nareszcie go zniszczyłem, teraz idę pogadać z nim.